Partia zaczęła się niewinnie, poszła partia katalońska. Duda rzeczywiście bardzo często ostatnimi czasy to gra. No i tutaj szybkie hetman C2. Rzeczywiście trzeba powiedzieć, że po roszadzie te warianty z biciem na C4 bywają bardzo problematyczne, ponieważ tego piona w wielu przypadkach naprawdę ciężko odzyskać w jakiś normalny sposób, bo czarny często może nawet B5 zagrać, żeby piona zabezpieczyć. No i tutaj mocno się trzeba postarać, żeby udowodnić, że to ma w ogóle jakikolwiek sens. No więc Duda zdecydował się na szybkie hetman C2, żeby po prostu jak człowiek sobie odbić. Natomiast faktem jest, że w tej konfiguracji ustawienie hetmana na C2 nie jest optymalne, ponieważ czarny posiada posunięcie C5, no i to rzeczywiście zostało tutaj zagrane. I chodzi o to, że jak linia C się otworzy, no to ten hetman na C2 nie będzie miał stabilnej pozycji, więc to jest pewien minusik. No i tutaj w partii wybicie na C5, więc obaj zawodnicy lecą książkowo, Duda skoczek C3, no i tutaj przeciwnik zdecydował się zbić na C4. Między innymi przez tego typu pozycję przestałem grać Katalona, no bo bardzo często dochodzi do takich sytuacji, że te centralne piony się wymieniają jeden za drugim, no i wtedy wychodzą na takie fest drętwe pozycje. Znaczy dobra, no oczywiście można to grać, nie? Debiut jest jak najbardziej ok, ale po prostu nie w moim guście, wolę bardziej podkręcić atmosferę. No i tutaj w partii mamy po prostu roszadkę, więc król zabezpieczony, logiczne podejście, no a czarny kasuje tego pionka i przy okazji zabezpiecza piona C4, więc tutaj Polak zaciągnął dług, no i będzie musiał to spłacić, no jakoś tego piona C4 trzeba odzyskać, a jeszcze fajniej by było, gdyby białemu została jakaś inicjatywa, no bo jednak na starcie partii biały ma tempo więcej, no więc chciałoby się coś tutaj dostać. No i teraz goniec C3 w partii, hetman ewakuacja, no i Duda skoczek D2. I pewnym atutem tej pozycji jest fakt, że całkowicie skrzydło hetmańskie jest nierozwinięte. Więc jeżeli Polish Fighter 3000 zdobędzie piona C4 i jeszcze później będzie miał przewagę w rozwoju, no to rzeczywiście jest tutaj potencjał, żeby coś tam na tym skrzydle hetmańskim poatakować, żeby coś podziałać. Więc jakaś symboliczna przewaga rzeczywiście jest. W partii hetman A6, czyli krótko mówiąc na chama, czarny próbuje tutaj tego piona utrzymać.
Natomiast obiektywnie to skoczek G4 wydaje się być tutaj fajnym pomysłem, bo ten goniec za bardzo nie ma się gdzie ewakuować, a po odbiciu hetman atakuje skoczka, więc parę gońców czarny capnie. No i wydaje mi się, że to jest jakiś atut. Rzeczywiście ta presja na G2 będzie nieprzyjemna, no ale ta presja będzie tak czy siak, nie? A przynajmniej czarny będzie miał parę gońców, więc będzie miał jakiś argument w tej pozycji. Wydaje mi się, że to ma dużo sensu. No i w partii mamy zagrane posunięcie hetman A6, czyli czarny po prostu trzyma tego pionka. No i Duda stara się tutaj tę inicjatywę rozwijać. No i wrzuca posunięcie B3. Bardzo podoba mi się ten ruch. Chodzi tutaj o to, że po biciu następuje odbicie pionem. Ta wieża, która nie wykonała żadnego ruchu, stoi w miejscu od początku partii, nagle jest super aktywna. No i teraz, jeżeli hetman by się wycofał, no to jakiś skoczek B5, no i tutaj właściwie no czarny może się poddać tak na dobrą sprawę, no nie ma co się oszukiwać, i wjazd na C7, i ten pion A7, i hetman wisi, po prostu jeden wielki dramat, więc to oczywiście tutaj nie wchodzi w rachubę. No i teraz mamy w partii goniec D7, czyli czarny stwierdził, dobra, tego piona C4 to lepiej sobie odpuszczę, no bo <laughs> zaraz będzie tutaj gorąco, a zamiast tego kontynuuję rozwój. Logiczne podejście z jego strony. Skoczek zbił na C4, goniec C6 i A4, czyli Duda wykorzystuje tę chwilową, maciupeńką przewagę w rozwoju, żeby zyskać na aktywności, zyskać przestrzeń na skrzydle hetmańskim, żeby się zaktywizować, no i żeby, wiecie, tam kąsać oponenta. W partii wybicie na G2, król tutaj odbił na G2, no i mamy skoczek C6, więc trzeba powiedzieć, że pan Rasmus zakończył tutaj rozwój. No i ogólnie chyba jego pozycja jest ok. Chociaż też trzeba powiedzieć, że ten skoczek na B5 ustawiony może napędzić czarnemu stracha. W partii skoczek B4, konterka, hetman ewakuacja, no i skoczek D5. Więc no jest tutaj jakiś atut po stronie białego, no ale ogólnie nie jest to nic specjalnego. No ale wiecie, Jan Krzysztof Duda, jeżeli chce, to potrafi w dowolnej pozycji zadymić, w dowolnej pozycji zakręcić przeciwnikiem. No więc zobaczcie, co się dzieje dalej. Wieża AC8, no i tutaj takie niewinnie wyglądające posunięcie F3. Specyfika skoczka jest taka, że skoczek potrzebuje jakieś stabilne pole w centrum szachownicy. No więc Duda to stabilne pole w centrum szachownicy chce odebrać temu skoczkowi, na czym oczywiście biały zyska.
W partii skoczek B6, no to Duda nie upraszcza tutaj pozycji, nie dopuszcza do wymian figur, no żeby po prostu mieć czym grać na wygraną. No ale czarny tutaj na upartego stara się tę pozycję uprościć. No to Duda stwierdził, dobra, skoro już mają się te skoczki wymienić, no to przynajmniej bardzo fajnie sobie gońca zaktywizuje. No i ta współpraca gońca z hetmanem po długiej przekątnej jest naprawdę przyjemna, no i z całą pewnością też problematyczna dla czarnego. Czarny wieża FD8, no to biały E4, tutaj rzeczywiście przyciska przeciwnika, no i goniec F8, czyli czarny prewencyjnie punkt G7 zabezpiecza. No to Duda dalej zwiększa tę presję, więc wieża FD1, wiadomo, jest presja po linii D, B6, no to skoczek C4, czyli utrzymuje tutaj dużo figur na desce. No i zauważcie, że ten hetman na A6, no to taki średni bym powiedział, nie? Ten hetman na A6 tak dosyć miernie przydaje się teraz w akcji, a biały jest zainteresowany w ogóle wjazdem na D6. I taki skoczek przy wsparciu drugiego skoczka z B5 będzie naprawdę mocarny na D6. Ciężko będzie czarnemu robić w ogóle jakiekolwiek ruchy w tej pozycji. No więc czarny stwierdził, dobra, z dwojga złego to ja już wolę się wycofać na ósmą linię, ale zabezpieczyć to pole D6, żeby biały tutaj nie wjechał. No to biały w takim razie wrzuca ostatnią figurę do akcji. Skoczek C5, goniec D4. Tutaj oczywiście zrobiło się niesamowicie nerwowo, no bo zawodnicy ostatnie 40 sekund mają. Oczywiście jest dodawana jedna sekunda za każdy ruch, no ale wiecie, nerwy są. No i w partii hetman B7, no to biały przestawia tego skoczka, H6, Duda zjechał na 15 sekund, no ale wieża D2. Cały czas figury białego są tutaj aktywniejsze, są tutaj znacznie lepiej skoordynowane, więc cały czas pozycja białego wygląda znacznie, znacznie lepiej. No to czarny wieża D7 w partii, wieża z C na D1. Jest tutaj oczywiście presja po linii D, no i czarny ustawia się do kontry. I tutaj czarny przepuścił posunięcie skoczek E5. I teraz jak wieża odchodzi, można B4 sieknąć. No i te figury czarnego nie bardzo mają gdzie chodzić, <laughs> no bo trzeba by aż na B8 się wycofać, co jest oczywiście smutne. I teraz w ogóle taki manewr jest zarąbisty.
No te figury czarnego są totalnie beznadziejne, więc taki skoczek E5 byłoby bardzo dobre. Natomiast Duda zagrał B4 od razu, co też jest dobre, też jest to dobry pomysł. Skoczek A6, no i tutaj skoczek E5, doszło do mniej więcej tego samego. No i teraz walka toczy się o to pole C6. Więc zauważcie, że czarny no jest tutaj niesamowicie okopany. No jego figury są naprawdę beznadziejnie ustawione, no bo większość na ósmej linii, więc pasywniej się nie da. Już dziewiątej linii nie ma. No ale też z drugiej strony trzeba powiedzieć, że czarny wszelkie słabości w swoim obozie prawidłowo zabezpieczył, więc cały czas przełamania brak. No ale Duda dalej tutaj się aktywizuje i widać, że te figury Polaka pomalutku zaczynają zerkać na skrzydło królewskie, więc jest potencjał, żeby coś tam na tym królewskim podziałać. W partii hetman E7, no to biały tutaj H4, dalsza aktywizacja. Czarny hetman B4, no rzeczywiście roztropne podejście z jego strony, ponieważ jeżeli wymieni hetmany, no to jego król będzie totalnie bezpieczny, więc do tego czarny dąży. No i w partii hetman A1, no to hetman E7, no i król H3. Duda zabezpiecza pionka H4, żeby móc tutaj dalej piona z linii G przepychać. No bardzo mi się tutaj podoba ta sytuacja, no ale też cały czas jest ekstremalnie nerwowo, no bo jednak poniżej 10 sekund obaj zawodnicy, więc tutaj chwila zawahania, no i będzie koniec partii. Czarny zagrał skoczek D6, no to Duda leci tutaj dalej, G4, pełna agresja. Hetman E8, no to Duda leci dalej. Jest tutaj oczywiście presja na punkt G7. No i czarny zdecydował się na posunięcie F6, zakładając, że takie ustawienie pionów po prostu zablokuje działanie hetmana i gońca po długiej przekątnej. Ale nie zablokowało, a wręcz przeciwnie. Rozkręciło, bo Duda wrzucił ofiarę na C6, wybicie i goniec bije F6. Naprawdę genialne, genialne zagranie ze strony białego. Pozycja obiektywnie cały czas jest w okolicach równowagi, ale czarnymi naprawdę bardzo ciężko robić dobre ruchy. Ofiara figury, no ale za moment biały sieknie na G7, no i ten król czarnego w ogromnych tarapatach. Oczywiście zbić na F6 nie można, to myślę, że jest jasne, no bo po prostu wchodzą widły. No i tutaj czarny w akcie desperacji zagrał wieża D7, żeby się obronić, no ale to Duda po prostu odzyskał figurę I mimo wszystko walnął na G7. No nie było to najlepsze podejście, ale fajnie zadymił. Można było tutaj E5 przywalić, wykorzystując to, że wieża z D7 jest niewystarczająco broniona. No ale wiecie, sekunda 80 na zegarze, więc ciężko coś takiego wypatrzeć. No i nastąpiło bicie hetman F7, no bicie wieżą, no to bicie na D6 było planowane, więc czarny odszedł, no i wieża D3. Duda zabezpieczył na F3, bicie na G7, Duda wymienił i na koniec wchodzi E5. No i ta pozycja jest kompletnie wygrana. Dobra, kompletnie wygrana to trochę przesadziłem, ale faktycznie biały w tej wieżówce ma dużą przewagę. No oczywiście ten skoczek, no to jest zombie, on zaraz zniknie, no i będziemy mieli czterowieżówkę, cztery wieże na szachownicy. No i w partii król F7, no to Duda G5 wytwarza tutaj wolniaka, czarny wybił, biały odbił, wieża C5, no to Duda wjechał tutaj na D6, no i zobaczcie, jest jeden wolny pion i jednego wolnego piona zazwyczaj w miarę łatwo zatrzymać, ale jest tutaj też drugi wolny pion, no i dwóch, no to już czarny nie zatrzyma. W partii król E8, no to Duda swojego króla aktywizuje, szach, król aktywizuje się dalej. Oczywiście jest to strata piona, no ale ten pion nie ma żadnego znaczenia. Miałby znaczenie, gdyby tutaj czarny dostał w gratisie jakieś 3-4 posunięcia. Gdyby ten pion z linii A zbliżył się do pola przemiany. Wtedy rzeczywiście miałoby to duże znaczenie, no ale tak to nie bardzo. W partii G6 pionek idzie do pola przemiany, wieża A2, D7, G7, no i tutaj pozamiatane. Król H6, w partii E5, król H7, wieża H2 szach, no to Duda przestawił sobie tego króla, no i przeciwnik tak na przypale zagrał posunięcie E4. I tutaj właściwie no po prostu dorobić hetmana, bicie, odbicie, bicie, no to król F7, F2, król E6, no wieża C1, wieża C8, koniec partii. No ale Duda zbił. Nie miejcie złudzeń. Dalej jest plus 35 przewaga, dalej pozycja jest wygrana, ale tutaj już trzeba myśleć. No i oczywiście mając 4 sekundy na zegarze, jest to dosyć trudne. No więc nastąpiła tutaj seria szachów. Duda kołowrotek tym królem kręci. Należało zagrać król E6. Chodzi o to, i to zostało zagrane w partii, chodzi o to, że po wieża G2 No cóż, Duda nie chciał oddać tego pionka. Chciałoby się zagrać wieża C1. No i teraz idea jest taka, że no wiadomo, po biciu mat, a po wieża G6, król F7. No i teraz jak wieża się cofnie, no to można dorobić hetmana, wygrana pozycja. No ale Duda, no jakoś, nie wiem, nie wpadło mu to do głowy pod presją czasu, no i zagrał król F6. No i dostał kolejnego szacha, zagrał król E5, no i po wieża G2 przewalił na czas. Przewalił na czas, no miał 2 sekundy na zegarze, więc no nie zdążył zareagować najzwyczajniej w świecie. Zaciął się na chwilę, no i już na czas przewalił. No i po tej partii Jan Krzysztof Duda się wkurzył i znowu wypisał się z turnieju. Rzeczywiście Duda coś ostatnio bardzo nerwowo, mam wrażenie, na te porażki reaguje. Oczywiście każdy szachista, zawodowiec, no to na swoje porażki reaguje mocno negatywnie, no ale Duda ostatnimi czasy naprawdę bardzo regularnie się wypisuje z turnieju po przegranej. Wiadomo, że ten Titled Tuesday no nie jest jakimś turboważnym eventem, ale wydaje mi się, że dla sportowca no nie jest to dobre, żeby tak po prostu event odpuszczać. Także mamy już chyba trzeci Rage Quit Dudy w ostatnich kilku tygodniach.